Before the time of Copernicus, uh, we have what Arthur Presley called the two-story universe,
Przed Kopernikiem mieliśmy wszechświat nazywany wszechświatem dwóch poziomów, dwóch sfer.
two levels. There's the sublunary sphere and the superlunar.
Sfery podksiężycowej i sfery nadksiężycowej.
And they're really two different kinds of place.
Były to dwa zupełnie inne światy.
Below the sphere of the moon, we have change, death, and we have motion that is up and down motion.
Poniżej sfery Księżyca mieliśmy zmienność, śmierć i ruch, który był ruchem w górę i w dół.
You can conduct your own experiment.
Wystarczy prosty eksperyment.
You can take a rock, throw it up in the air, and it comes straight back down.
Weźmy kamień i rzućmy go do góry, a spadnie dokładnie w to samo miejsce.
Whereas, according to Aristotle, above the sphere of the moon, natural motion was circular motion, not straight line motion toward a center, but circular motion about a center.
Podczas gdy ponad sferą Księżyca, jak twierdził Arystoteles, ruchem naturalnym jest ruch po okręgu. Nie ruch po prostej do środka, ale kolisty wokół środka.
And this created a whole habit of thought according to which the universe had these two domains, and we lived in the lower one, where there was change, where there was death, where there was mutability.
Powszechne było przekonanie, że wszechświat składa się z dwóch domen, a my żyjemy w tej niższej, w której jest zmienność, w której jest śmierć i przemijanie.
Kiedy Kopernik przyszedł na świat w lutym tysiąc czterysta siedemdziesiątego trzeciego roku, wszyscy ówcześni uczeni za filozofami starożytności twierdzili, że nieruchoma Ziemia znajduje się w środku wszechświata, a wokół niej krążą Księżyc, Słońce i sfera gwiazd stałych. Wśród sfery gwiazd stałych poruszało się pięć gwiazd wyjątkowych. Nazwano je planetami, czyli błądzącymi, gdyż wyglądając jak gwiazdy, poruszały się na ich tle co jakiś czas, zataczając tajemnicze pętle. Ziemia nie była oczywiście planetą, była nieruchoma, w samym środku wszechświata, a raczej w kategoriach filozoficznych na samym jego dnie.